Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Mikołaj i dzisiaj pokażę Ci przepis na zakwas z buraków. Jest on wprost idealny dla naszego organizmu, dla naszej odporności. Bardzo fajnie Cię wzmocni, dlatego zachęcam Cię do przygotowania tego zakwasu. Jest on szybki, tani i prosty w przygotowaniu, zresztą sami zobaczycie. Tak więc zachęcam Cię Was już teraz do obejrzenia od deski do deski tego odcinka. Zostaw łapkę w górę, skomentuj, udostępnij i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć! Dobrze, moi mili, przygotowanie naszego zakwasu z buraków, zbawiennego dla naszego organizmu, cudownie działającego na naszą odporność oraz wzmacniającą nasz właśnie organizm. Zaczniemy sobie od przygotowywania buraków. Buraki 2 kg. Musicie sobie ładnie gdzieś wybrać w jakimś najlepiej warzywniaku okolicznym. Z supermarketu już tak nie polecam, bo jednak ta jakość nie jest za dobra. Buraki, zwróćcie uwagę, żeby były twarde, czerwone mocno. Także 2 kg takich buraków sobie obieramy. Będzie nam potrzebna jeszcze sól, ziele angielskie, liść laurowy oraz ząbki czosnku. Czosnku dosyć sporo, bo od 6 do 8 właśnie ząbków czosnku Wam zalecam użyć do tego przepisu. Tak więc 2 kg buraków, 8 ząbków czosnku, około 10 ziarenek ziela angielskiego, 5-8 liści laurowych, w zależności jakie duże trafimy, i 4 łyżki soli oraz 4 litry wody. Woda przygotowana, ostudzona. Będziemy sobie robić roztwór taki solny, gdzie później będziemy zalewać tym cały nasz zakwas. Także zacznijmy sobie od buraków. Buraki musimy już takie obrane pokroić sobie w plastry, które to później będziemy przekładać wraz z naszym czosnkiem oraz przyprawami. Tak więc wszystkie buraki musimy sobie pokroić. Zniżę kamerę, żebyście widzieli lepiej. Musimy sobie pokroić w takie ładne plastry grubości około 1 cm. Zobaczcie, jakie one są mocno czerwone, bardzo fajne, soczyste, nie są wysuszone. Właśnie chodzi o to, żeby duża ilość soku z nich tutaj wypłynęła, żebyśmy mieli jak największe możliwości odzyskania z buraka tych wszystkich źródeł witalnych, jakie on w sobie ma. Tak więc ja kroję sobie wszystkie buraki w plastry i wrócę do Was już z dalszą częścią naszych prac.
Tak jak widzicie, nasze buraki są już pokrojone w plastry 1 cm grubości. Odkładamy je sobie na bok. Teraz zabieramy się za czosnek. Tak jak mówiłem, 8 ząbków, dosyć sporych. Sprawdźcie sobie, czy w waszym czosnku nie ma takiego w środku jakby zarodnika, który to może nam popsuć smak wszystkiego. Zobaczcie, jest tu taki kiełek i to warto sobie zawsze usunąć, ponieważ właśnie to psuje nam we wszystkich daniach, jeżeli ktoś nie lubi czosnku, smak. I tak samo z kolejnych musimy sobie zrobić. Nie jest to ani przyjemne w smaku, ani też za ładnie nie pachnie w dalszej obróbce. Tak samo właśnie po tych środkach, po tym wnętrzu czosnku może nam się odbijać. Możemy mieć niestrawności, problemy jakieś gastryczne, także zalecam Wam to poświęcić trochę czasu i wszystko dokładnie wyczyścić. Tak więc ja sobie znowu zrobię wszystkie ząbki, posprawdzam, czy aby na pewno tego tutaj nie ma. Jeżeli jest, wyczyszczę i będziemy już układać nasze buraki w garnku. Czosnek już jest wyczyszczony. Teraz zabieramy się za przygotowanie naszego roztworu solnego. Tak więc, jak mówiłem, 4 litry przegotowanej, ostudzonej wody wylądowało w garnku. I teraz na litr wody jedna łyżka płaskiej łyżki soli, tak więc na tą ilość 4 łyżki. Wszystko musimy sobie dokładnie wymieszać, aby nasza sól dokładnie się rozpuściła, żeby nie było tutaj jej widocznej. Tak więc to sobie troszkę popływa, a my weźmiemy się już za układanie naszych buraków. Cały zakwas przygotowuję w garnku metalowym, oczywiście wyparzonym, wygotowanym, wyczyszczonym, tak żeby było to jak najbardziej sterylne, żebyśmy tutaj nie wprowadzali jakichś dodatkowych bakterii, ponieważ wtedy może nasz zakwas po prostu w czasie swojego dojrzewania nam się popsuć, może spleśnieć i tak dalej. Także jeżeli macie jakieś fajne gliniane naczynie, to tak samo możecie w nim użyć, albo jakiegoś dużego słoika. Tak samo możecie sobie użyć, więc dowolność jest już po waszej stronie.
Ok. Garnek dosyć spory, metalowy, tak jak mówiłem. I teraz sobie wykładamy warstwami na przemian buraki, po kilka plastrów. Myślę, że będzie teraz na pierwszą warstwę ok. Kilka połówek czosnku, ziele angielskie, kilka kuleczek, liść laurowy również. Możemy go sobie połamać, dwa listki i znowu buraki. Zobaczcie, nie jest to nic trudnego, możecie to sobie przygotowywać. Ja taki zakwas staram pić się regularnie. Poprawi to waszą odporność, wasze samopoczucie. Zobaczycie różnicę w swoim jakby organizmie, w tym jak się czujecie. Znowu kładziemy czosnek. Stosujcie sobie na próbę, żebyście w ogóle coś poczuli. Picie takiego zakwasu po jednej szklance dziennie przez 10-14 dni. Wtedy już powinniście odczuć różnicę w waszym ciele. Tak więc ja sobie tutaj to dokończę i wrócę do Was, kiedy będziemy to wszystko ładnie zalewać. Nasze buraki już są w całości przełożone czosnkiem i przyprawami. Tak więc teraz musimy sobie zalać wszystko naszą wodą z solą. Delikatnie. O właśnie, wszystko nam się tutaj pokryło. I teraz na sam koniec jeszcze przykrywamy naszym jakimś talerzykiem, jakimś naczyniem. Ja sobie później jeszcze na górę wyłożę, tutaj położę jakiś słoik z wodą, tak aby to wszystko dociążyć, żeby to mi nie wypływało. Zawinę jeszcze gazą bądź ręcznikiem i odstawię w ciepłe miejsce. Taki zakwas musi odstać sobie około od 5 do 7 dni. Musicie go sobie kontrolować. Po 5 już jest zdatny do picia, po 7 zrobi on się trochę taki bardziej aromatyczny, kwaśniejszy. Także według waszego uznania musicie sobie po prostu przetestować, wypróbować, wtedy będziecie wiedzieli, co bardziej lubicie. Najważniejsze jest jeszcze jedno, wam powiem, abyście codziennie sobie do zakwasu zaglądali, dbali o niego, to znaczy zobaczcie, czy Wam czasem nie wypływa czosnek, liście Wam mogą pływać jak najbardziej i ziele angielskie. Jeżeli czosnek Wam wypłynie, no to już wtedy jest gorzej, musicie go sobie gdzieś tam albo wywalić i dać nowego, włożyć gdzieś go tam głębiej pod buraka. Dlaczego? Dlatego, że czosnek może nam tutaj spleśnieć, a tego byśmy nie chcieli. Tak więc zostawiam Was już z przygotowaniami własnego zakwasu. Pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę, kliknąć dzwoneczek obok napisu subskrybuj oraz skomentuj ten film. Tak więc życzę Wam zdrówka, dużo odporności. Jeszcze raz tylko przypomnę, że wszystkie jakby właściwości lecznicze takiego zakwasu rozpiszę Wam w opisie tego filmu, tak więc zachęcam do przeczytania, udostępnienia tego filmu i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!